Dzień dobry, kochani. Dzisiaj Bożenka z Totalnej Biologii, w innej odsłonie, bez totalnej biologii. Od jakiegoś czasu chodzi za mną taki temat. Chodzi mi po głowie takie zdanie: mów o wyborach, mów o wyborach. No to się odważyłam i mówię. Pewnie nie wszyscy sobie z tego zdają sprawę, że codziennie dokonujemy wyborów. Robimy to zupełnie nieświadomie i odruchowo. Wybieramy rano, o której godzinie wstaniemy. Czy wstaniemy, jak budzik zadzwoni, czy wstaniemy trochę później, czy jeszcze popchniemy ten budzik, czy włączymy drzemkę. Wybieramy, w co się dziś ubierzemy. Wybieramy, co zjemy na śniadanie. I właściwie można powiedzieć, że nasze życie jest pasmem, jednym wielkim pasmem wyborów. Ja kiedyś miałam taką, powiedzmy, wizję, jak ja widzę naszą rzeczywistość. <clears throat> Widzę to jako niezliczoną ilość slajdów wokół mnie. I każdy z tych slajdów to jest jakby, to są drzwi do innej drogi, która mnie zaprowadzi do innej rzeczywistości, do następnych etapów mojego życia.
I idąc tą drogą, którą wybraliśmy, dojdziemy gdzieś. Nie wiemy zawsze, gdzie dojdziemy, gdzie ta droga nas zaprowadzi. Ale my tylko zawsze wybieramy tu i teraz. I czasami y, chcemy gdzieś dojść, chce, mamy jakiś cel w życiu, ale wybierając tą drogę, którą mamy tam dojść, od razu sobie planujemy mm, całą tą drogę, tak? Że musimy dojść od punktu A do punktu B, potem od punktu B do punktu C i potem docelowo trafimy tam, gdzie sobie wymyśliliśmy. Tylko nie zawsze tak jest. Czy zawsze was droga prowadzi do tego celu tak prosto i bez wybojów? Często jest tak, że próbujemy walczyć z tą rzeczywistością, bo my sobie zaplanowaliśmy taką drogę i uważamy my, że ta droga jest jedyną słuszną do tego celu. A kiedy pojawiają nam się przeszkody na drodze, to wkurzamy się i walczymy. Zupełnie niepotrzebnie. A może by tak troszeczkę odwrócić ten proces? Może po prostu wybierajmy cel, do którego chcemy dotrzeć, ale zaufajmy, że droga, którą nas rzeczywistość poprowadzi, yy, będzie taka, jaka yy, będzie dla nas najlepsza. Yy. Wydaje mi się, że warto wziąć w pewnym sensie odpowiedzialność za, za te swoje wybory i mieć tą świadomość, że to ja tak wybrałem, to ja tak wybrałam i nie obarczać mm, winą za to innych ludzi, że jestem na, na tej drodze. Jakbyśmy sobie wybrali cel i zaufali, że wszechświat, Stwórca, wyższa jaźń zaprowadzi nas do tego celu najlepszą dla nas drogą i nie walczylibyśmy z takim, idąc z takim zaufaniem, że dojdziemy tam, gdzie chcemy, to pewnie byśmy się mniej zmęczyli. Ja już się wielokrotnie o tym przekonałam, że kiedy to ja chciałam decydować, jaką dokładnie ścieżką dojdę do tego celu, to nie dość, że spotkało mnie mnóstwo przeciwności i, i kłód pod nogami, zmęczyłam się okrutnie, yy, yy, tak jakbym płynęła rzeką pod prąd, to potem się okazywało, że ten cel to właściwie no, nie jest taki, jak sobie wyobrażałam. A w momencie, kiedy y, poddawałam się i owszem, wybierałam sobie cel, do którego chcę dotrzeć, ale nie upierałam się przy nim bardzo, odpuszczałam i mówiłam: okej, poddaję się, chcę tam dojść, to jest mój cel, ale nie będę się kłóciła z tobą, Stwórco, jak ty mnie tam doprowadzisz. I wiecie co? Okazało się nieraz, że to było jak cud, bo nie dość, że, że droga była łatwa i przyjemna, to dostawałam nawet więcej niż, niż zamierzałam, niż zakładałam. Więc y, chciałam Wam powiedzieć, kochani, że, że naprawdę warto nie walczyć z tym życiem. Warto się poddać y, i płynąć z nurtem rzeki, a nie pod prąd. A jeżeli już wybiera, wybieracie i, <clears throat> i idziecie tą drogą, którą wybraliście, to miejcie tą świadomość, że to jest wasz wybór i nie obarczajmy nikogo innego za te wybory i za to, co nam się przytrafia, bo, bo tylko sobie tym robimy krzywdę, nie innym. To, że my będziemy mieli do kogoś pretensje o to, że mam zły humor, to nie zmieni nic, to ta osoba, która jest, została oskarżona o to, nie, nie zmieni swojego nastawienia do nas, wręcz przeciwnie. Sytuacja się zrobi jeszcze bardziej zagmatwana, a my będziemy się czuli coraz gorzej.
A może tak warto rano, zanim wyjdziemy, zanim wstaniemy z łóżka, wybrać, jak się dziś będę czuła, w jakich emocjach zamierzam przejść przez dzień, w jakich uczuciach. Ja na przykład rano najczęściej, nie mówię, że zawsze, ale najczęściej wybieram spokój, radość. Mówię sobie, dzisiaj wybieram bardzo miły dzień. Jeżeli zdarzy się tak, że pojawi się na mojej drodze ciężka sytuacja lub, lub relacja jakaś trudna i ja zareaguję inaczej niż sobie zaplanowałam, to mam tą świadomość, że to był mój wybór. I ja to wybrałam. I akceptuję to. I skoro już wpuściłam te emocje do siebie, to pozwalam im przez siebie przepłynąć. Bo w momencie, kiedy zacznę oporować i walczyć z tym, to energia już przez, przeze mnie nie płynie tak swobodnie. I tutaj już mamy początki jakichś dolegliwości, bóli. I tu już wchodzi temat totalnej biologii, której dzisiaj nie zamierzałam omawiać, więc zostawmy to. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że niedawno poznałam bardzo ciekawego człowieka. Były górnik, emeryto, emerytowany, mm, prosty człowiek, ale tak piękna istota, że mm, przebywanie z nim, e, wspólna praca, bo razem pracowaliśmy, dała mi tyle energii i radości, pomimo że y, pan nie ma zielonego pojęcia o rozwoju świadomości, o rozwoju duchowym, y, o, o, o medycynie naturalnej. To, to, to jest po prostu, on żyje tutaj i teraz. On się cieszy każdą chwilą. Rano budzi się z wdzięcznością, że obok niego leży ukochana kobieta, którą codziennie rano od nowa, w której się zakochuje.
Pomimo, że nie, prac-, nie, nie musiałby pracować, bo jest na emeryturze i ma sporą tą emeryturę, to idzie do pracy i cieszy się każdego dnia, że może iść na, do pracy, na inne stanowisko, poznaje nowych ludzi. On jest tak pozytywny i z taką energią niesamowitą. I tyle wniósł po prostu światła w ten dzień mój, że byłam, no, no, za, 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 zaimponował mi bardzo, zaszokował i, i w ogóle byłam tak no, bardzo mile zaskoczona, że, że, że po prostu można tak. I kiedy go zapytałam, że taki jesteś pełen radości, a przecież ciężko ta, ta, ta praca pod ziemią to bardzo ciężka była. A on mówi, ale to był mój wybór, ja to wybrałem, więc akceptowałem to w pełni i, i, i codziennie szedłem z radością do tej pracy, pomimo że była ciężka. Ale to był mój wybór, świadomy. Nie musiałem tam pracować, ja mogłem w każdej chwili z tej pracy zrezygnować i poszukać czegoś innego, gdyby mi to nie pasowało. I taka konkluzja mi się nasunęła po tym spotkaniu, że wiecie co, że nie, nie potrzeba jakichś warsztatów, szkoleń, y, tysięcy książek, które my czytamy o rozwoju duchowości, o świadomości, o, y, o tym, ja, ja na przykład dużo czytałam o, o, o tym, jak funkcjonuje nasz mózg. Y, to jest niepotrzebne, żeby wejść do piątego wymiaru, bo ten Pan już tam jest. I skoro on mógł osiągnąć to, nie mając tej wiedzy, nie szukając tej wiedzy i nie mając w ogóle pojęcia, że coś takiego jest, on żyje tu i teraz, jest szczęśliwy. Nie angażuje się emocjonalnie w żadne historie, które są na zewnątrz. No jest wojna, okej, no przykro, tak, jest, y, współczuję tym ludziom, ale widocznie oni tak wybrali, skoro ich, o, oni się zaangażowali emocjonalnie w to, no to chcą, skoro chcą w tym być, to jest ich wybór.
Nie interesuje go polityka, nie interesują go y, religie. Chodzi do kościoła, owszem, ale nie, bo to trady- tradycyjnie z rodziny wyniesione, w takiej y, rodzinie został wychowany, ale nie angażuje się tak bardzo w to, że oddałby życie za, za religię. I wiecie co? Życzę nam wszystkim takiego podejścia i takiego nastawienia do życia, jak ma ten pan. Bo myślę, że to jest najlepszy przykład, że skoro taki zwykły człowiek, zupełnie nie, niekształcony w takich dziedzinach, o których my tutaj rozmawiamy, o energii na przykład, może tak żyć, to każdy z nas tak może żyć. I tego Wam wszystkim życzę, nam wszystkim życzę. Na dziś i na kolejne dni. A wracając do wyborów. Nowa nauka już udowodniła i coraz więcej się o tym mówi, że energia podąża za uwagą. Tam, na czym skupiamy swoje myśli, swoją uwagę, tam idzie energia i to wzmacniamy. Więc warto to mieć na uwadze w tej chwili, <laughs> warto mieć tą uwagę na uwadze, że w te, właśnie w tych czasach, gdzie mamy dostęp do ogromnej ilości informacji, jesteśmy ze wszech stron atakowani różnymi informacjami. Najczęściej są to informacje straszące, które wpędzają nas w poczucie lęku, który absolutnie nam nie służy, nam i naszemu zdrowiu. I bardzo Was proszę, kochani, pamiętajcie o tym, że zawsze macie wybór, które informacje chcecie wpuścić do siebie i na których informacjach chcecie tą uwagę swoją skupić.
Nasze, w tej chwili nasze media, ja, ja, ja postrzegam jak ogromne menu w restauracji. Nie jesteśmy w stanie zjeść wszystkiego, co oferuje ta restauracja. Wybierajmy najlepsze dania, takie, które nas wznoszą, takie, które pomagają nam podnosić wibracje, takie, dzięki którym czujemy się lepiej, a nie gorzej, bo dokładnie te wybory determinują naszą przyszłość. To, co dzisiaj wybieracie, czym karmicie swój umysł, staje się podbudową pod wasze przyszłe dni, takim fundamentem. Nie stawiajmy naszych nowych domów na słabych fundamentach zrobionych ze złego materiału. Wybierajcie świadomie. W tej chwili media głównego nurtu, to już wszyscy wiemy, tak, że nie, nie pokazują nam prawdy, ale media alternatywne też w wielu przypadkach, nie, nie oszukujmy się, nikt nam prawdy całej nie pokaże. Nie jesteśmy w stanie do niej dotrzeć. Cała prawda jest w naszych serduchach i tylko tam znajdziecie prawdę. Czujcie, wybierajcie sercem, a nie tam, gdzie coś ciekawego, gdzieś jakaś sensacja, już otwieramy, już słuchamy. To wszystko się zapisuje w waszej podświadomości, a podświadomość reaguje od razu, natychmiast. Pamiętajmy o tym. I też ze względu na nasze dzieci. Nasze dzieci są niezwykłymi obserwatorami naszych poczynań, naszych wyborów. Nawet jeżeli wydaje nam się, że nie słuchają, tylko bawią się w kącie i są zajęte swoimi sprawami, a w tle gra telewizor, czy lecą jakieś wiadomości, czy słuchacie jakichś nagrań na YouTube, czy, czy na TikToku, gdziekolwiek, tak?
to miejcie też tą świadomość, że nie tylko w was te informacje się zapisują, ale w waszych dzieciach, a one są naszą przyszłością. I to, co do nich teraz dociera, to również jest w pewnym sensie fundamentem tego, co będą później tworzyć. I tym miłym akcentem będę dziś kończyła. Życzę Wam wszystkim, kochani, miłego, pięknego, cudownego dnia, chociaż śnieg za oknem, ale na pewno wybierzecie dobre samopoczucie, radość, miłość, spokój. Dziękuję za uwagę i myślę, że do zobaczenia albo usłyszenia już wkrótce.